Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie, kłaniam się niziutko i zapraszam na gimnastykę. A w gimnastyce naszej dzisiaj trochę inne zadanie. Ja sobie tutaj ten mój leżaczek przeniosę. No może się tak trochę przysunę. I kochani, idziemy w stronę drzwi. Opieramy się o futrynkę ręką z łokciem. Uwaga, ręka, łokieć, czyli dłoń i łokieć jest oparta, czyli przedramię jest oparta z dłonią na framudze. I kochani, no może być na ścianie, czasem w drzwiach jest dobrze. I lecimy z koksem, czyli stoimy sobie na jednej nodze, a drugą podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. U mnie pięknie słońce świeci, jak widać, na załączonym obrazku. Gdzieś jakaś chmura krąży, ale deszcz był w nocy. Pomidory mi podlewa, pomidory rosną. Piękny początek lata. Zobaczymy, jak będzie później. No, trochę boli noga. Mięśnie się sztywnieją. <laughs> Sztywnieją, ale wymyśliłam. Okej. Moment. Drugą stroną. Opieramy się przed ramieniem na ścianę. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga ręka pod boczek i moja ulianko. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Po prostu tak. Odrzucamy. Podnosimy do góry. A mówiłam Wam jeszcze, jakie jest takie ćwiczenie, które warto potrenować. Oto kochani, to jest tak. Ćwiczenia, czas ćwiczeń w czasie Domu Magdaleny, czyli na moim kanale, to jest jedno. Ale idziemy. Coś robimy w domu. To też trzeba na przykład zrobić w kuchni przysiad. Jesteśmy w kuchni, gdzieś tam przy garach i ciach, robimy przysiad. Zobaczcie, kochani, jak to cały czas wykorzystujemy sytuację, żeby trenować nasze ciało i uświadamiać umysł, otwierać umysł. Takie sformułowanie uświadamianie umysłu. No, każdy z nas ma umysł. On ewentualnie kapkę oleju do rozumu wszystkim nam się przydaje. Ale ta kapka oleju to ona wpływa sama, gdy mamy świadomość. Okej, o, o, aż poczułam w rękach. Jak już jesteśmy przy ścianie, teraz sobie tak staniemy, oprzemy się i uwaga, ręka do góry, prawa do góry, lewa idzie na dół i taki W, przy ścianie. Taki skłon na bok. Raz, dwa, trzy, cztery. I na drugą stronę. Ta idzie prościutko na dół, ta nad głową, jak najbardziej przy ścianie. Wcale nie jest takie proste. I ciągniemy tą rękę, także nie to, że się bardzo przechylamy, tylko tak, o, wypychamy. Ok, i z powrotem. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Teraz tak, opieramy się o ścianę, nogi podkurczone, rączki, jak widzicie, pod boczek, na boczki i podnosimy pięty. Trochę się tu ślizgam. Może ja zrobię bez tego dywanika, bo tu jestem oparta, tu nogi mam oparte i pięty do góry. I tak minutkę. Jedziemy z koksikiem. A skąd to się w ogóle wzięło to jechać z koksem? No koks, jak wrzucili kiedyś, a jeszcze jak był transport dawno temu i nie było dźwigów, albo były rzadko dostępne i bardzo drogie, no to ludki ręcznie ładowali. Taki koks. No u nas pamiętam tak z czasów dzieciństwa, powiedzmy szkoła podstawowa, liceum, to mieliśmy piec w kuchni, w piwnicy właśnie na koks, na węgiel i na koks. A później założono gaz. Uuu, wcale nie jest proste ćwiczenie. Dobra, nogi przykurczone w kolanach, zgięte i podnosimy pięty. Zobaczcie, proste ćwiczenie zdawałoby się, prawda? Uff. No dobra, okej, starczy. O. Dobrze, kochani, to tak, luzujemy się i te wymachy do góry, jak zwróciłam uwagę, to jest tak, że żeby, chodzi mi o to, żeby na, zmi- na zmianę ręka jedna do góry, druga do tyłu, tak. Raz, dwa, żeby tak robić dokładnie, żeby to, bo później to już jak po chwili, posłuchajcie, to ja obserwowałam siebie, to już te łokcie się zginają, a to nie chodzi o to, żeby wyproste, wyprostowane łokcie były. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Dziękuję za komentarze, dziękuję Wam w ogóle za obecność. I kochani, czasem człowiek nie może schudnąć, no bo te leki różnie działają, mają różne skutki uboczne. Ale zwróćcie uwagę, weźcie, znaczy można wziąć, bo słuchajcie, to nikt nic nie musi, tylko może. Pamiętajcie, że każdy z nas ma wolną wolę i robi co chce, a nie to, co mu inni narzucają, zwróćcie uwagę. I niech przeczyta skład. Po pierwsze wrzuci najpierw nazwę do internetu, później zobaczy, jaki jest skład i niech czyta. Kochani, każdy z nas ma telefon i internet, jak nie w telefonie, to w laptopie, jak już ogląda mnie na YouTubie. A wczoraj zwróciłam uwagę, nie wiem jak będzie dzisiaj, kochani, ja mam wyłączone reklamy. Ja nie jestem w żadnym programie zarabiania. I ku mojemu zdziwieniu na moich dwóch filmikach ostatnich była reklama. Na, nas, na tych wcześniejszych nie było. Napisałam maila do YouTube'a i dzisiaj muszę sprawdzić. Także meldujcie mi, kochani, jeżeli by była jakakolwiek reklama w którymś moim filmie, ma nie być. Nie jestem w programie partnerskim YouTubie, który polega na tym, że oni dają reklamy, a ja na tym zarabiam. No przede wszystkim oni zarabiają. Także proszę o informację, pod jakim filmem będę interweniowała i będę pisała maile do YouTube'a. To nie ma tak. Albo człowiek jest, albo nie jest. A nie, że ci muszą, nie? Muszą, że wciskają ci. No właśnie, to taki kit wciskają, nie? Dobrze mówili, kiedyś się wciskało kit w oknach. O, także łokcie prosto, łokcie prosto, okej. Dobrze, robimy teraz, dzisiaj robimy skłony. Stajemy szeroko. Ach, jak się pan tu patrzy, co tak, co ja tak gadam, nie? I teraz tak, ręce też na boki i robimy taki skłon. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Podobny do tego, co, jak powiem, ten ćwiczenie dla naszego kręgosłupa, to też jest tylko takie troszeczkę inna wersja. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Chodzi o tempo. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Jeszcze chwilę. Raz. Następne ćwiczenie będzie spokojniejsze.
No po przyspieszonym oddechu widać, że ok, teraz luźniutko ruszamy, robimy koło. Duże koło jedną ręką. Tak w prawą stronę kręcimy. Luzujemy się. Luzujemy. Duże koło. Duże koło. Jak największe. Tak jakbyśmy mieli kredę i byśmy chcieli namalować takie wielkie koło na ścianie. Jak to by było? Odwracamy się, mamy kredę i takie jak największe koło rysujemy na ścianie. Tak sobie rysujemy. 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 I rysujemy. I rysujemy. I narysowaliśmy. A teraz bierzemy drugą rękę i rysujemy. Teraz w drugą stronę, drugą rękę. W lewo. Gdzie to my dzisiaj pojedziemy? No dzisiaj może byśmy pojechali do Holandii. Pozdrawiam Malbork i okolice. Oczywiście pozdrawiam wszystkich, ale szczególnie Malbork. No i przy okazji Holandii, Holandię. Wszystkich w Holandii serdecznie pozdrawiam. Tak, znam, byłam, widziałam, zwiedzałam. Jest taka droga tam wysoko nad morzem. Jest tak, posłuchajcie, ona jest zbudowana. Czy droga, no to jest, jak to można, w jakiś tam sposób, no oni zabierają ziemię morzu, prawda? To o to chodzi, że oni się po prostu wprowadzają w to morze. I jest tak, że jak się jedzie normalnie, jest, posłuchajcie, taka pogoda, ale jak koleżanka mówi, posłuchaj, a jak wieje i pada i jedziesz i jeszcze są fale, to po prostu czujesz, jakby ci miało zmieść. <laughs> Także to jeszcze bym tam chciała pojechać, taką właśnie pogodę ciekawą. I luzujemy rączki, luzujemy nóżki, luzujemy, rączki luzujemy i zrobimy sobie parę przysiadów. Raz, dwa, trzy. Marcinie, dzień dobry, jak tam? Ile możesz zrobić przysiadów? Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, Jedenaście. To są przysiady z kółkami. <laughs> Z wymachami rąk. Dobrze. Tempo narzuciłam dzisiaj. Dobrze, kochani. Idziemy na podłogę. Siedzimy sobie na podłodze i kochani, raz, raz. Zobaczcie, siedzimy sobie prosto i bierzemy, podpieramy się i raz noga w tą stronę i raz noga w tą stronę. Takiegośmy jeszcze nie robili, tak? Raz. W prawo, w lewo. O, tak, staramy się mieć kolano wyprostowane. Takie nożyce robimy naprzemienne. Mhm, jak wymyśliłam. Nożyce. Oj, jak to jest? Złość, gość, miłość. Mm, jak mnie nos swędzi. A wczoraj, kochani, muszę się pochwalić, bo w pracy robiłam, czy poproszono mnie za tłumacza. <laughs> Bardzo mi się to podobało. Chociaż jest to praca, którą robiłam już trochę. Także temat jest tak trochę mi znany, bo to ja nie twierdzę, że znam jakoś tak niesamowicie niemiecki, ale dużo znam, zależy w jakiej branży, prawda? Z jakim słownictwem. Także było mi miło. No i na, na, na końcu tutaj fajnie się było, jak mi <laughs> szef dziękował, no to ja pomyślałam, no dobra, dobrze wyszło, bo to, kochani, wiecie, pierwszy raz to nikt nigdy nie wie. I mówię, że dla mnie to nie problem, jeżeli bym miał tam jeszcze jakiś tam z kimś temat i by potrzebował tłumacza, to bardzo chętnie. Dobra, o, zobaczcie, jakie ćwiczenie. A już wiem chyba nawet, jakie zrobimy następne. Jeszcze chwilę z tymi nożycami. No, kobryśmy dawno nie robili, ale zobaczymy, co nam wyjdzie. Kochani, ja to płynę, jak widzicie. Płynę. Jakieś tam przychodzi mi ćwiczenie pierwsze, później przychodzi mi drugie, trzecie. Ale tak, kochani, następne pół kilo mi zeszło. Jak to trudno schudnąć. Nie no, tak człowiek pracuje, musi się trochę odżywiać, to nie jest tak, żebym nie jadła. Ale można wybierać, co się je. Prawda? Tyle lat mówili, że tłuszcz jest niedobry, a tłuszcz jest dobry. Ha! Dobra, jajecznica na boczku to miodzio. Dobra, i teraz, kochani, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie. Chciałabym, żeby się, żebyśmy się to może nie tak przekręcali, żeby te biodra poluzować. O, to tak. Jestem podparta na łokciach. O, zobaczcie, kochani. No, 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 no. No, no, no. O, chyba trochę wyżej. I biodra.
Staram się tak przekręcić. O, na lewo, na prawo, na lewo, na prawo. O, możemy jeszcze skręty porobić na siedząco. O właśnie, nie robiliśmy na stojąco, to zrobimy sobie na podłodze. O, kolana mi się same zginają. <laughs> No może będzie nawet łatwiej z tymi zgiętymi kolanami. Zgiętymi lekko przykurczone. O. Uff. No dobra. Nie jest prosto. Dobra, siadamy po turecku. O. Głęboki oddech. Ręce przed siebie i robimy skręty. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. A, bo to rowerkiem to do Amsterdamu pojedziemy. Tak. My najdłuższą trasę to zrobiliśmy rowerami w Holandii. Jednego dnia, tak, no nie jeździliśmy, żeby tak zwiedzać już rowerami, tylko wiecie, tak z punktu wyjścia, z domku w jakimś tam kierunku. To mieliśmy jakiś akurat dzień wolny, wypad w piątek. To bo w sobotę to takie pranie i zakupy na cały tydzień, gotowanie. W piątek pojechaliśmy rowerami trzydzieści kilometrów w jedną stronę. Boże, jak mnie słońce spaliło. Ja nie wiem, czy ja do dziś nie mam lekkiej opalenizny na rękach, ale to byłam taka spalona, że jak przyszliśmy w poniedziałek do pracy, to pytają się, gdzie ja byłam, nad jakim morzem, że mnie tak spaliło. A myśmy pojechali trzydzieści kilometrów, piękny, słoneczny dzień. A czy to w ogóle Holandia, że takie słońce i że się tak opaliłam? Tak, to ja się tak w Holandii opaliłam. Także, kochani, tak, trzydzieści w jedną, trzydzieści drugą, ale fajna wycieczka była. Także pamiętam, bo tak gór tam bardzo nie ma. Może jest jakiś taki jeden niewielki teren, gdzie tam może jakieś tam parę górek jest niewielkich. Holendrzy jeżdżą na narty do Niemiec, jakbyście chcieli wiedzieć, to tak wiem od znajomych. I <laughs> pamiętam, że był wjazd, ścieżka rowerowa, no bo te ścieżki rowerowe to po prostu są niesamowite, są wszędzie cały czas. Pamiętajcie, że na rondzie, jak wjeżdżamy, są ruch samochodowy i ruch rowerowy, to rower ma pierwszeństwo. Jak się jedzie rowerem, to jest fajnie, a jak się jedzie samochodem, to nie fajnie. I kochani, i pamiętam, że był taki wiadukt duży, Boże, wjeżdżałam i wjeżdżałam i wjeżdżałam na ten wiadukt. Mąż gdzieś tam po, poleciał do przodu, a ja i wjeżdżałam i wjeżdżałam i wjeżdżałam. I mówię, Boże, co za góra. Ale się fajnie zjeżdżało. A tam jest jeszcze taka, Holendrzy się tacy są, oni są, posłuchajcie, wszystkim zainteresowani. Tak, cokolwiek ktoś przyjedzie, coś, no taki naród, nie wiem, myślę, że to wynika z kultury.
Stanęliśmy, postawiliśmy rowery i zaczęliśmy sobie robić zdjęcia. Przy takiej małe takie rądko było w jakiejś tam miejscowości po drodze i taka fajna figurka babeczki jakiejś była, czy dziewczynki. No tak mi się spodobało i mówię do męża, czekaj, czekaj, zdjęcie sobie zrobimy. No to on postawił, ja postawiłam, on mi robi zdjęcia. Babka stanęła samochodem, patrzyła się i dotąd stała, aż myśmy odjechali i ona też odjechała. Po co? No ale to tak tam mają. A jak tam pracowaliśmy, tam bo też pół roku byliśmy i pracowaliśmy, to sąsiedzi przyszli do właściciela budynku, tam do sklepu powiedzmy był z kilometr i niektórzy chodzili na pieszo, że ci ludzie, niektórzy, to chodzą bez kamizelek, a mają chodzić w, kamizel, w kamizelkach tu przy drodze. Także tak potrafili przyjść, bo było ogłoszenie, tu sąsiedzi, no to taki, taka specyfika. I tam, kochani, jak jest szkolenie B H P, nie mogłam tego zrozumieć, no ale dobrze, to nie o to chodzi chyba, żeby zrozumieć. Jeżeli się pali, masz uciekać. I ja mówię, no taka jak inni, nie interesują cię inni, o, dla innych są służby. Ty masz uciekać, także żadnych, jak to powiedzieli, bohaterskich czynów. Pali się, uciekasz. No, tak. Widzicie, odrębna kultura. Kochani, jeszcze sobie zrobimy bioderka do góry i kończymy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kładziemy. Raz, dwa, cztery i kładziemy. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kładziemy. Raz, dwa, cztery i kładziemy. Raz, dwa, trzy, cztery i kładziemy. Uff, było takie zdarzenie w Niemczech. Nie lubię się dzielić takimi informacjami, ale kochani, troszeczkę mnie to poruszyło i tak mi chodzi po głowie. Grupa dziesięciu, nie pamiętam z jakiego kraju, no nie, nie z europejskiego. Wracał chłopak z kolegą o dwudziestej z jakiegoś spotkania w klasie maturalnej. Czy to już tam po takim spotkaniu przez park dziesięciu napadło, pobiło, a rękami gołymi go zabili.
No tutaj w Niemczech jest dużo takich różnych, ale dlaczego mówię o tym? Bo ojciec Grek, a matka Polka. Oj, to taki akcent. Ale zobaczcie, jak to jest, że idzie człowiek przez park. No ale ta matka Polka to poruszyło mnie to, kochani, poruszyło mnie to. Jak mówili o innych, to mnie tak to nie ruszało, ale to mnie akurat poruszyło. Kochani, ale do przodu. Mamy też swoje troski, wszyscy mamy swoje troski, swoje problemy. I ja tylko mogę zachęcić, poprosić, zaprosić, abyśmy sobie ćwiczyli, abyśmy sobie znaleźli czas dla siebie, takie dwadzieścia pół godziny dziennie, żebyśmy sobie mogli poćwiczyć, poprawić samopoczucie, dotlenić się, no i aby nasze ciało lepiej funkcjonowało. Do zobaczenia, do jutra.